Dzień dobry, a naszym gościem jest dzisiaj pan Mariusz Błaszczak, szef Parlamentarnego Klubu Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Przewodniczący, rozpoczyna się polska prezydencja w Unii Europejskiej. Czego pan od niej oczekuje?
Ja w swoim wystąpieniu w Sejmie podczas informacji premiera Tuska na temat polskiej prezydencji podkreśliłem, że odnoszę wrażenie, że mamy do czynienia z prezydencją rządu PO, w większym stopniu PO, w mniejszym PSL, a nie Polski.
A dlaczego?
No dlatego, że chociażby nie konsultowano z opozycją priorytetów polskiej prezydencji. My domagaliśmy się takich konsultacji. Dopiero 7 czerwca odbyło się spotkanie premiera Tuska z szefami klubów parlamentarnych. To zdecydowanie zbyt późno. Chodziło o wizerunek, chodziło o taką grę, a nie o rozmowę.
Ale ja słucham prezesa Kaczyńskiego. Prezes mówi również, że rząd będzie wykorzystywał tę prezydencję do wyborów i że te priorytety są ogólnikowe, ale jak na nie popatrzeć, to część powinna być przez PiS podzielana. Bezpieczeństwo energetyczne, partnerstwo wschodnie, podpisanie układu stowarzyszeniowego z Ukrainą. No to jest, wpisuje się w taką linię polityczną PiSu.
Zdecydowanie jest bardzo wiele punktów zbieżnych, ale chodzi o to, że żeby dobrze przygotować prezydencję, należało rozmawiać z opozycją. My stawialiśmy propozycje, chociażby rzecz symboliczna, ale ważna, hasło polskiej prezydencji. Solidarna Europa. To hasło, które ja zaproponowałem na spotkaniu z premierem Tuskiem.
Mhm.
Myślę, że bardzo dobre hasło, oddające z jednej strony naszą historię, tradycję, bo nawiązujące do ruchu Solidarności,
A z drugiej to sytuacji w tej chwili w Unii Europejskiej.
ale też nawiązujące do fundamentów unijnych, polityka spójności, właśnie solidarność, to są podstawy funkcjonowania Unii Europejskiej. Proszę sobie wyobrazić, że konsternacja na twarzy premiera, ministra Sikorskiego, bo hasło wydaje się być dobre, ale w jaki sposób nie przyjąć tego hasła, no bo przecież taka zasada jest, zdaje się, u premiera Tuska, że to, co zaproponuje opozycja, to z definicji musi być nie do zaakceptowania, a więc wymyślono, że z trudem się tłumaczy na angielski. Jak to? Solidarity Europe, czy Solidarity of Europe, czy źle się tłumaczy? Dobrze się tłumaczy. A więc od symbolu zaczęliśmy, od hasła, a później mówiliśmy, rzeczywiście bezpieczeństwo energetyczne jak najbardziej, ale bezpieczeństwo energetyczne to również relacje rosyjsko-niemieckie. Przecież, tak jak twierdzi premier Tusk, ma świetne relacje z kanclerz Merkel, a czy coś z tego w praktyce dla naszego kraju wynika? Gazociąg północny jest budowany, można było tą inwestycję zablokować w porozumieniu z innymi państwami, na przykład skandynawskimi. No a poza wszystkim skandaliczne jest to, że rura gazowa blokuje rozwój portu.
Ale wie pan, że to jest bardziej skomplikowane, bo to chodzi o to, że w tej chwili port w Świnoujściu nie jest zagrożony. Chodziłoby o to, jeżeli on byłby pogłębiany, jeden jedno z dojść do niego miało być pogłębiane, to wtedy gazociąg by przeszkadzał. No ale Angela Merkel złożyła w Warszawie taką deklarację, że wówczas ten gazociąg zostanie głębiej zakopany. Nie wierzy pan w tę deklarację?
To są deklaracje, które rzeczywiście ładnie brzmią, ale pytanie o koszty. Kto pokryje koszty? Jeżeli doszłoby do zagłębienia gazociągu północnego, to trzeba wstrzymać przesył gazu. Kto pokryje koszty związane z zatrzymaniem?
Czy pan to jednym słowem nie wierzy?
W polityce liczą się fakty, a nie deklaracje. Deklaracji jest mnóstwo. Nawet spisane deklaracje przecież w naszej historii były tylko tyle warte, ile papier, na którym były zapisane. Można by mnożyć przykłady, chociażby rok 39, deklaracje o sojuszu z Anglią czy z Francją. Bardzo ładne, okazały się w istocie zupełnie nierealne. A więc w polityce, jeszcze raz to powtórzę, liczą się fakty. A fakty są takie, że inwestycja pod nazwą Gazociąg Północny, która ma wyłącznie charakter polityczny, przecież ekonomicznie ona się nie broni, jest realizowana. Jest to inwestycja w gruncie rzeczy rosyjsko-niemiecka. Ta inwestycja jest niekorzystna dla nas, dla naszego kraju, a jeszcze dodatkowo blokuje rozwój portu Szczecin-Świnoujście.
Panie Przewodniczący, w mijającym tygodniu PiS przedstawił swoją białą księgę dotyczącą katastrofy smoleńskiej. Nie ma pan wrażenia, że właściwie to, co zaprezentowaliście, zostało bez echa? Bo są co prawda relacje w mediach, politycy się do tego odnoszą, ale nie ma jakiejś poważnej, szerszej dyskusji na temat.
Dla mnie jest to dowodem tego, że nasza Biała Księga broni się. Broni się, bo gdyby się nie broniła, to wtedy byłyby dyskusje, byłyby komentarze. Tymczasem przedstawiliśmy oczywiste fakty. To jest kalendarium.
Nie ma co, ja dość staram się śledzić uważnie te informacje dotyczące katastrofy smoleńskiej. Tu chcę być precyzyjny, dlatego cytuję. Jest tam parę rzeczy kontrowersyjnych, na przykład takie stwierdzenie, że załodze dostarczono karty podejścia zawierające fałszywe dane radionawigacyjne. To jest właściwie powiedzenie, był zamach bez wypowiedzenia tego słowa. Dalej, Antoni Macierewicz twierdzi, że od momentu zejścia samolotu na poziom 100 metrów samolot był fałszywie naprowadzany. Ponownie zarzut o zamachu bez powiedzenia tego słowa. Kolejna zagadka. Na wysokości 15 metrów nad pasem startowym wszystkie mechanizmy samolotu przestały działać i na skutek ustania dopływu zasilania i dlatego samolot się rozbił. Więc jest tutaj bardzo dużo takich kontrowersyjnych tez, które właściwie Antoni Macierewicz przedstawił bez pokazania dowodów.
Wie pan, żadnej tezy wykluczyć nie można i to nie można wykluczyć z dwóch przyczyn zasadniczych. Po pierwsze, dlatego, że wrak samolotu jest wciąż w Rosji i po drugie, dlatego, że oryginały czarnych skrzynek również wciąż są w Rosji. I póki nie dojdzie do zbadania, rzetelnego zbadania tych dwóch zasadniczych dowodów, póty żadnej teorii wykluczyć nie sposób, jeżeli chcemy uczciwie podchodzić do tej sprawy.
No ale w tym raporcie nie jest powiedziane, nie wykluczamy. Jest powiedziane fałszywe dane, jest powiedziane, że samolot został złapany w pułapkę wręcz. Więc to są takie bardzo ostre słowa, tak jak Powiedziałem, ja mam wrażenie, że to jest powiedzenie był zamach, bez użycia samego słowa zamach.
No,
Fałszywe dane, pułapka, wcale nie rozbił się, tylko była awaria na wysokości 15 metrów, nie wiadomo z jakich powodów.
to ja rozumiem, to jest wrażenie pana redaktora. Ja mam inne wrażenie. Ja zwracam uwagę na to, o czym powiedział również Antoni Macierewicz, że nasz akredytowany zniknął nagle wtedy, kiedy badany był wrak samolotu. Nie było go. Dlaczego go nie było? Czy jakoś uzasadnia? To był kluczowy moment, że dlaczego nie było akredytowanego podczas właśnie badania wraku samolotu. Druga kwestia. Dlaczego ten dowód był niszczony przez funkcjonariuszy rosyjskich? Był niszczony. Niewątpliwie był niszczony.
Tam się rzeczy skandaliczne działy w mojej ocenie z tym wrakiem.
Pamiętamy Lockerbie i wówczas wrak samolotu został pieczołowicie odtworzony. Dlaczego? No dlatego, że w ten sposób można dojść do przyczyn katastrofy i doszli eksperci do przyczyn katastrofy. W tej sytuacji mamy do czynienia z taką oto rzeczą, że Rosjanie panują nad tymi dowodami. Premier Tusk mówi, żebyśmy zaufali Rosjanom i czekali, a doczekaliśmy się kłamstwa smoleńskiego. Także żadnej tezy nie wolno wykluczyć. Antoni Macierewicz rzeczywiście powiedział o tym, co jest zapisane w raporcie generał Anodiny, a więc o tym, że komputer pokładowy przestał działać i wtedy jest zapis mówiący o 15 metrach, tylko z tym, że ten fragment będzie jeszcze wyjaśniany. Pracują nad tym eksperci powołani przez zespół parlamentarny i jak mówił minister Macierewicz, za miesiąc do 2 miesięcy przedstawimy jeszcze analizy z tym związane.
Bo chciałem pana zapytać, jakim będzie dalszy ciąg. Powiedziałem na początku, że nie ma szerszej dyskusji. We wrześniu Antoni Macierewicz zapowiedział swój pełen raport już na temat katastrofy. To będzie sam środek kampanii wyborczej. Przedstawi ten raport i co dalej? Jakie będą z niego wnioski? Co wy dalej z tym raportem zrobicie? Bo już po tej białej księdze widać mniej więcej, jaki obraz się z niej wyłania.
Po tej białej księdze widać wyłaniający się obraz, ale potrzebne są jeszcze dodatkowe ekspertyzy.
Ale panie przewodniczący, mówicie jasno.
My
Lista ministrów, którym PiS zarzuca złamanie prawa, naruszenie swoich obowiązków, jest bardzo długa. Rozpoczynają premier, nawet prezydent jest oskarżany o złamanie konstytucji. Ciśnie się na usta pytanie, czy chcecie państwo tych ludzi, premiera, prezydenta, innych ministrów, postawić przed Trybunałem Stanu.
pamiętajmy o tym, jakie mamy doświadczenia my wszyscy z Trybunałem Stanu. Trybunał Stanu był wykorzystywany dotychczas jako instytucja, która uniewinniała polityków.
Były przypadki skazania na przykład w aferze alkoholowej w latach 90.
No ale myślę, że takim przykładem najbardziej drastycznym jest generał Jaruzelski.
Nie ulega wątpliwości, że jest sprawcą zła, jakim był stan wojenny. W wyniku stanu wojennego zginęli ludzie, nie tylko w kopalni Wujek, górnicy, zostali zamordowani przez przedstawicieli ówczesnego państwa, bo to było morderstwo dokonane przez przedstawicieli ówczesnego państwa, ale także inni obywatele naszego kraju. I generał Jaruzelski został uwolniony.
Ale jednym słowem, wy nie ufacie Trybunałowi Stanu, nie chcecie pójść tą drogą, no to jaki będzie finał waszego postępowania w parlamencie?
My uczciwie podchodzimy do sprawy, my pokazujemy opinii publicznej zgromadzone materiały, poddajemy pod osąd opinii publicznej.
Ale opinia publiczna, panie przewodniczący, nie wszyscy przeczytają te kilkaset stron dokumentów.
Zresztą jednak mimo wszystko wtedy, kiedy mamy zakłamanie, bo mamy jednostronny, fałszywy raport MAK-u, to przedstawienie innego punktu widzenia, przedstawienie ekspertyz, przedstawienie relacji świadków, przedstawienie również badań związanych z tym, co wydarzyło się 10 kwietnia, jest przeciwwagą dla tego kłamstwa. Proszę zwrócić uwagę na to, co się dzieje z raportem ministra Millera.
Zaraz chcę pana o to zapytać.
Prawda? To jest też skandal, że przez tyle miesięcy czekamy na ten raport.
Ale zgadzam się, ten raport ewidentnie powstaje zbyt długo, ale minister Miller jest jednym z negatywnych bohaterów Białej Księgi PiSu. Jednym słowem, człowiek, który nadzoruje ze strony rządu przygotowanie raportu o katastrofie, jest przez was oskarżany o to, że sam się do niej przyczynił, czyli według was jest sędzią we własnej sprawie. Czy to jest taki wstęp do odrzucenia, politycznego odrzucenia tego, co Miller przedstawił w swoim raporcie?
Zobaczymy, co zostanie przedstawione. Na przykład ja osobiście, ale także koleżanki i koledzy, z którymi rozmawiałem, doceniliśmy uwagi do kłamliwego raportu MAK-u przedstawione przez właśnie komisję ministra Millera, bo to były rzetelne uwagi. Na przykład zapis rozmów z wieży kontrolnej na lotnisku w Smoleńsku przedstawiał w zupełnie innym świetle, a został pominięty przez Rosjan, bo pokazuje wyraźnie po pierwsze, że piloci nie chcieli lądować, tylko zdecydowali o odejściu i po drugie, że byli naprowadzani błędnie przez Rosjan i utwierdzani w przekonaniu, że są na kursie i na ścieżce.
To prawda, ale Miller nigdy nie powiedział, że to było celowe, a to sugeruje Antoni Macierewicz, że podawali, że tam były fałszywe dane podane.
Nie, to ja bym powiedział, że to nie są sugestie. Różnie można to odbierać. To jest fakt. To jest fakt niezbity, to jest fakt. A kiedy do tego dodamy to, że Rosjanie mówili od początku, w zasadzie już nie wiem, na pół godziny po katastrofie, że winni są piloci, mówił to również minister Sikorski, no to ważne jest, żeby pokazać fakty w takim świetle, w jakim one były, żeby to jest właśnie manipulacja. A sam minister Miller. Inną rzeczą jest komisja złożona z ekspertów. Tu nikt nie podważa kompetencji ekspertów. Rzeczywiście ci panowie mają wysokie kompetencje o komisji Jerzego Millera.
Mówi pan o komisji Jerzego Millera.
Natomiast sam minister Miller odpowiada politycznie, politycznie to podkreślam, tak jak i minister Klich, jak i premier Tusk, jak i minister Arabski, Odpowiadają za to, co się wydarzyło politycznie. To też nie ulega żadnej wątpliwości, bo Jerzy Miller jest ministrem spraw wewnętrznych i administracji. To jemu podlega Biuro Ochrony Rządu, a więc instytucja, która miała zapewnić bezpieczeństwo prezydenta Rzeczypospolitej.
Panie Przewodniczący, jednym słowem, Miller waszym zdaniem politycznie przyczynił się w jakiś sposób poprzez brak nadzoru nad Biurem Ochrony Rządu, ale nie znaczy to, że deprecjonujecie z góry ustalenia jego komisji.
Oczywiście nie podważamy ustaleń komisji, zwracamy uwagę jeszcze na jedno, na prawo międzynarodowe i na to, jakim argumentem będzie raport komisji Millera. Otóż będzie argumentem wyłącznie dla nas. Będzie argumentem, którego nie będziemy mogli wykorzystać na arenie międzynarodowej, bo premier Tusk mówił o tym, że będziemy się odwoływać.
Prawdopodobnie nie będziemy się odwoływać.
No nie możemy, bo nie możemy. To wynika z błędu premiera Tuska. Także nie podważamy komisji, zwracamy uwagę na odpowiedzialność polityczną ministra Millera.
Ale w komisja Jerzego Millera, co już nieoficjalnie wiadomo, obciąży w zasadniczej części polską stronę, zwłaszcza wojsko i w tym pilotów. A w raporcie w Białej Księdze Antoniego Macierewicza, a także w wypowiedziach Jarosława Kaczyńskiego, polskie wojsko, polscy piloci byli bardzo intensywnie bronieni. Większość winy była dostrzegana po stronie Rosjan, a jeżeli po polskiej stronie, to po stronie rządu.
Takie są fakty. Zobaczymy, może komisja Jerzego Millera zgromadziła więcej faktów, może przedstawi te fakty. Dlatego z niecierpliwością czekamy. Mimo tego, że ten raport nie posłuży nam na arenie międzynarodowej, także my mieliśmy jako Prawo i Sprawiedliwość rację, że należy wystąpić o komisję międzynarodową, ale to musi wystąpić polski rząd. To nie może występować opozycja. Musi wystąpić polski rząd o wsparcie do Stanów Zjednoczonych, do Paktu Północnoatlantyckiego, do Unii Europejskiej.
No teraz jest za późno, panie przewodniczący, wiemy to obydwaj, prawda?
Ja myślę, że oczywiście jest późno. Dowody, jak wszyscy wiemy, były niszczone, wrak samolotu, ale jednak mimo wszystko spośród tych zgromadzonych dowodów jest ważne, żeby odwołać się do Komisji Międzynarodowej, bo zauważmy, że mamy kłamstwo smoleńskie, czyli kłamliwy raport MAK-u, mamy białą księgę przygotowaną przez zespół parlamentarny, a rząd milczy. Czekamy na raport ministra Millera. Trzeba działać szybciej, trzeba zdecydowanie pokazywać, jakie są fakty, bo w przeciwnym razie będziemy mieli do czynienia z utwierdzaniem się kłamstwa.
Panie przewodniczący, ostatnia kwestia. W piątek pojawiła się informacja, że sprzedany został dziennik Rzeczpospolita. To jest gazeta konserwatywna, która w wielu obszarach ma poglądy podobne do PiSu. Współudziałowcem Rzeczpospolitej jest polski rząd. Czy sądzi pan, że za tą transakcją w jakiś sposób stoi rząd? Czy to jest próba nacisku na Rzeczpospolitą?
Tego nie wiem. Gdybym potwierdził pańską tezę, to zaraz przez tych, którzy rządzą, zostałbym określony jako osoba, która się doszukuje spisków. To jest zadanie, myślę, że dla dziennikarzy.
dla publicystów. Natomiast nie ulega dla mnie żadnej wątpliwości, że dziś na rynku medialnym mamy, mówiąc językiem młodzieżowym, przegięcie, a więc mamy media, dominują media, które są liberalne, liberalno-lewicowe, które wspierają rząd. Ja nie chcę przez to powiedzieć, że realizują to, co w kancelarii w Alejach Ujazdowskich zostanie postanowione, ale wyraźnie dziennikarze, tak jak inni obywatele, mają swoje sympatie polityczne i widać, jaka jest linia pisma, czy stacji telewizyjnej, czy też stacji radiowej i wyraźnie brakuje równowagi. Brakuje równowagi dziś w świecie medialnym.
No, ale są też media, które, tak jak powiedziałem w przypadku Rzeczpospolitej, którym bliżej, zdecydowanie bliżej do PiSu i raczej rząd atakowały, prawda?
Tylko kiedy popatrzymy na linię polityczną, tak to nazwę, chociaż proszę się nie doszukiwać jakiegoś drugiego dna, ale na to, w jaki sposób są w Przekroju prezentowane zagadnienia dotyczące naszego życia politycznego, właśnie kupił Rzeczpospolitą.
Mówi pan o Przekroju, gdyż jego właściciel kupił Rzeczpospolitą.
To czeka nas pewnie zmiana, jeśli chodzi o charakter Rzeczpospolitej. Ja jestem przekonany, że dla jakości, wysokiej jakości polskiej demokracji powinno być tak, że duże tytuły powinny być zróżnicowane. Rzeczpospolita jest konserwatywna i też to jest kłamstwo, że ona jest propisowska. To tak nie jest. Ona jest konserwatywna, jeśli chodzi o publicystów, którzy w niej publikują. Po prostu tak w ugruntowanych demokracjach jest.
Ale na pewno jest antyplatformerska.
Nie, ja zauważyłem zauważyłem teksty, które wspierają. Proszę zwrócić uwagę na to, że z jednej strony jest na przykład Joanna Lichocka, ale zaraz z drugiej strony jest Tomasz Wołek, który przecież bardzo mocno wspiera linię rządową.
Bywa gościem, nie jest stałym autorem.
Czyli ale zauważyłem, przecież Joanna Lichocka też nie jest stałym redaktorem, zauważyłem jednego dnia publikację dwojga tych publicystów na ten sam temat. Rzeczpospolita trzyma standardy, dziś trzyma standardy, a rzeczywiście jest konserwatywna. Jeżeli popatrzymy na to, jaki jest przekrój, to świadczy o tym, że prawdopodobnie dojdzie do zmiany i to będzie niekorzystne. To będzie niekorzystne dla naszego rynku medialnego, bo ja traktuję publicystów, dziennikarzy jako część świata politycznego w takim pozytywnym rozumieniu. Wszyscy politycy, publicyści, dziennikarze zajmujemy się służbą. Na tym polega polityka. I w związku z tym, jeżeli mamy do czynienia z pewnym przechyłem, z brakiem równowagi, jeśli chodzi o poglądy polityczne, no to wtedy ta nasza demokracja po prostu będzie ułomna.
Panie Przewodniczący, trzymajmy kciuki, żeby demokracja ułamna nie była. Dziękuję panu serdecznie. Naszym gościem był Mariusz Błaszczak, szef klubu parlamentarnego PiS.
Bardzo dziękuję.